Czego wy tu? Co to? Ubierać się! Hanka! Sprzątać! Mela! Gamy! Felicjanie!
Jeszcze! Już wicher przeleciał. Felicjanie!
Hesiu!
Co? Rodzicielka. E, przesąd.
Hesiu! Patrz! Hanka się śmieje!
No to co? Niech się śmieje? Cóż to ja nie mam własnego sądu? Czego się śmiejesz, idiotko? Sprzątaj! Albo czekaj. Byłaś kiedyś w nocnej kawiarni?
Panienka też? Ja, ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Boś głupia! Kucharka była, jak była młoda. Mówi, że tam panowie siedzą, piją likiery i że tam bardzo wesoło. Kucharka mówiła, że tam są młode, ładne panny i że...
Cicho, Hesia! Jeszcze mama usłyszy.
Idź, idź! To nie dlatego, że mama, tylko że ty nie chcesz, żeby ci się w głowie rozświetliło.
Mówiłam ci, wolę nie wiedzieć.
Przed chwilą się sama pytałaś.
O co?
O te dzieci.
To co innego.
Dlaczego?
Bo tamto o dzieciach to ciekawe, a to brzydkie.
Wcale nie! To jeszcze ciekawsze!
Może być, ale mnie to potem zaraz smutno.
O! Idzie lump! Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Poszła.
Gdzie byłeś? Lumpowałeś się? Mój złoty, powiedz, powiedz, ja nic nie powiem mamie.
Poszła.
Ładnie się wyrażasz. Nie powiesz. A ja wiem! W nocnej kawiarni byłeś. Likiery piłeś. Ładne panny były. Tak ładnie śmierdzisz cygarami. Jak ja to lubię!
Mówię ci, poszła.
Hesiu, daj spokój.
Tak? Tak to ze mną? Poczekaj. Ja też dorosnę. Ja też będę chodziła po kawiarniach i będę pić likiery. Po nocnych kawiarniach. Jak ty! Jak ty!
Ładna edukacja. Ślicznie się zapowiadasz.
A teraz, żeby cię nauczyć grzeczności w kole rodzinnym, mamciu!
Cicho bądź.
Mamciu, Zbyszko powrócił!
Jesteś?
Jestem i znikam. Idę się przespać przed biurem.
O nie! Zostaniesz tu! Mam z tobą do pomówienia.
Ach, lecę z nóg.
Wierzę. Proszę iść się ubrać! Mela, gamy!
Już nie ma czasu!
Pięciopalcówki na to starczy. Hesia znów podarła kalosze.
Nie ma tu gdzie czarnej kawy.
Nie ma, mój panie. Hesia nic nie szanuje. Nigdy z ciebie nie będzie kobieta jak należy.
Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie.
Gdzie byłeś?
A?
Gdzie byłeś?
Gdyby mamci powiedział, to by mamcia tak skakała.
O!
Najlepiej więc nie pytać.
Jestem matką!
Właśnie dlatego.
Muszę wiedzieć, na czym trawisz czas i zdrowie.
Widzi mamcia, co mam pod nosem? Wąsy, a nie mleko. A więc...
Jak ty wyglądasz?
E?
Jesteś zielony.
To modny kolor. Mamcia kazała także balkony i okna pomalować na zielono.
Która panna cię zechce, jak będziesz tak wyglądał?
Jeszcze gorszych biorą. Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie.
Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic.
Takie dobre towarzystwo, jak i inne. A co mamcia wydziwia na kokotki? Niby to i u nas nie ma kokot w kamienicy. Sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Ale się jej nie kłaniam.
Ale pieniążki za czynsz mamcia bierze, że aż o.
Przepraszam, to ja tych pieniędzy dla siebie nie biorę.
A co mamcia z nimi robi?
Podatki nimi płacę.
A, no, a ja idę spać.
Czy ty się przestaniesz lampartować?
Jamais.
Ja długów płacić nie będę.
Eh, to już o tym później.
Zbyszko! Zbyszko! Na tą cię mlekiem swym karmiła, żebyś nasze uczciwe i szanowane nazwisko po spelunkach i kawiarniach uczył?
Było mnie chować mączką Nestla. Podobno doskonała. No, nie martwiuchny się pani Dulska. Ale co mamcia chce, żebym ja tu z wami właściwie w domu robił? Nikt nie bywa, żyjemy jak ostatnie sopki.
Ciężkie czasy, nie ma na przyjęcia.
Nie, człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, widzi mamcia, myśl, to wielkie słowo. Choć ono się stąd gna, to przecież tu i ówdzie się jeszcze kręci.
Ja tam nie mam czasu myśleć.
Właśnie, właśnie, więc i ja myk z domu, bo w domu właściwie cmentarz. Dlaczego? Myśli, swobodnej, szerokiej myśli.
A więc do kawiarni, do...
Tak, tak, do... A co mamcia może właściwie wiedzieć, którymi to drogami chadza ludzka myśl? Nawet takiego jak ja, kołtuna.
Jesteś głupi. Ty i twój ojciec to jedna dusza. On co dzień w cukierni, a ty Bóg wie gdzie.